Dzień dobry, witam w kolejnym tygodniu kursu online czytania a vista przeznaczonym dla klasy pierwszej szkoły muzycznej drugiego stopnia. Przed nami ćwiczenia na poniedziałek. Przypominam, że kurs jest przygotowany na podstawie publikacji Czytanie a vista w szkole muzycznej drugiego stopnia, jej pierwszej części, szczegóły na stronie w w w kropka p w m kropka com kropka p l. Przypominam też, że materiały w formacie P D F dostępne są na stronie w w w kropka s p m k kropka com kropka p l. Polecam to szczególnie tym osobom, którym ze względów technicznych nie wyświetlają się dobrze materiały nutowe, a proszę pamiętać, że należy czytać nuty z wysokiej jakości materiałów. Krótkie przypomnienie podstawowych zasad. Ćwiczcie codziennie, przeznaczcie na ćwiczenie około dziesięć, piętnaście, maksymalnie dwadzieścia minut dziennie. Myślcie przed graniem, nie kładźcie rąk na klawiaturze, tylko najpierw zanalizujcie zadany fragment i pamiętajcie, by nie ograniczać czasu na tą analizę. Nikt was, szczególnie w czasach zarazy, nie goni. W czasie gry skupcie się, skoncentrujcie, poświęćcie całą swoją uwagę na dany fragment, tak by zagrać go możliwie precyzyjnie. Przed graniem, w czasie analizy skupcie się nie tylko na warstwie muzycznej, ale też na aspektach wykonawczych. Zastanówcie się, jakimi palcami zagracie, wyobraźcie sobie to wykonanie. I wreszcie pamiętajcie, by się nie zatrzymywać i nie poprawiać się, bo wówczas wasze czytanie jest zaburzone, cofacie się niepotrzebnie i nie jest ono dostatecznie płynne. Przed wami ćwiczenia na poniedziałek. Pierwsze ćwiczenie służy kształceniu umiejętności wyprzedzania, antycypacji. Zanim zaczniecie grać, dokonajcie całościowego oglądu ćwiczenia. To znaczy spójrzcie na to, w jaki wzór, w jaki kształt układają się czerwone linie. Zwróćcie też uwagę na to, jakie występują wartości rytmiczne oraz czy przy poszczególnych jednostkach pojawiają się znaki chromatyczne. Dokładniejszą analizę przeprowadźcie jedynie w odniesieniu do dwóch pierwszych interwałów. W czasie grania podążajcie za liniami. Cały czas wyprzedzajcie wzrokiem, zapamiętujcie i jednocześnie idźcie naprzód. Pamiętajcie też o tym, żeby zachować stałą pulsację. W nawiasie macie zasugerowane tempo, możecie spróbować wykonać to ćwiczenie nieco wolniej, natomiast nie za wolno, nie dużo wolniej niż zasugerowano. Pamiętajcie też, że w ćwiczeniu występują różne wartości rytmiczne i one Was obowiązują. Gdy pojawią się półnuty, nie jest to dla Was okazja do odpoczynku, do obniżenia koncentracji, ale do dalszego wyprzedzania, do analizowania już kolejnych jednostek, do podążania za czerwonymi liniami. W dniu dzisiejszym wykonajcie ćwiczenie w kluczu wiolinowym. Jeśli już jesteście gotowi, to pamiętajcie, żeby po przełączeniu slajdu i ukazaniu się ćwiczenia zatrzymać pokaz.
Przed Wami ćwiczenie, które wykonacie na cztery ręce, ale oczywiście w pewnym sensie na cztery ręce, bo wykonacie je z przygotowanym, wygenerowanym nagraniem drugiej partii. Przed grą oczywiście dokonajcie dokładnej analizy ćwiczenia i dokonajcie tej analizy intelektualnie, to znaczy w Waszej wyobraźni, w Waszych głowach. Zidentyfikujcie tonację, sprawdźcie, czy nie występują znaki chromatyczne przygodne i jeżeli występują, to jakie mają znaczenie dla struktury harmonicznej przykładu w ogóle. Zidentyfikujcie też i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca, gdzie odbiega się od przyjętego schematu, miejsca, gdzie występuje szczególne zagęszczenie, gdzie występują skoki i tak dalej. Sami też zdecydujcie, czy realizować ozdobniki, o ile oczywiście występują one w przykładzie. Koniecznie przeanalizujcie też warstwę rytmiczną, wyobraźcie ją sobie, wręcz w pewnym sensie wystukajcie w waszych głowach i zróbcie to w kontekście podanego tempa. Waszemu ćwiczeniu towarzyszy nagranie, które zostało przygotowane w tempie zasugerowanym na prezentacji, no i do tego tempa musicie być przygotowani. Dlatego ustawcie sobie wpierw metronom, poczujcie dokładnie ten puls, a następnie w tym kontekście wyobraźcie sobie całe ćwiczenie. Nagranie przygotowane jest tak, że usłyszycie wpierw dwa takty. Dwa takty, w których wystukany jest puls, pierwszy pusty takt i drugi takt, który bezpośrednio poprzedza waszą grę, lub jest to takt, w którym występuje przedtakt, o ile on występuje w ogóle w ćwiczeniu. Ten drugi takt jest zaznaczony akcentem. Przygotujcie ćwiczenie tak dokładnie, tak dobrze, aby się nie zatrzymywać, aby nie przystawać, bo nie ma czasu na poprawianie. Nagranie, co oczywiste, na was nie poczeka. No jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz tak, aby możliwa była analiza zadania, a następnie, następnie wznówcie go, aby usłyszeć nagranie i wspólnie z nagraniem wykonać zadanie. Na koniec dzisiejszego zestawu ćwiczenie muzyczne. Przypominam więc krótko zasady, które omawiane były przez cały zeszły tydzień. Pamiętajcie, żeby przeanalizować je, zanim zaczniecie grać. Znów przypominam o złotej zasadzie głowa, a nie palce. Wszystko ma się odbyć wpierw w waszej wyobraźni. Pamiętajcie, żeby zidentyfikować tonację, zastanowić się nad strukturą harmoniczną w obrębie przykładu oraz zastanowić się nad tym, jakie występują znaki chromatyczne i jakie one mają znaczenie w kontekście przemyślanej wcześniej przez Was struktury harmonicznej. Zidentyfikujcie i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca szczególnego zagęszczenia, spróbujcie je rozbroić, spróbujcie je sobie w głowie zagrać, rozłożyć na czynniki pierwsze. Zidentyfikujcie też, jeżeli pojawiają się schematy, powtórzenia, miejsca podobne, a jeżeli podobne, to zastanówcie się nad tym, jakie występują różnice. Bardzo ważne jest, abyście się zastanowili nad strukturą rytmiczną i w trakcie waszego grania zrealizowali ją dokładnie, bo rytm jest takim samym elementem tekstu jak wysokości dźwięków. Zanim zaczniecie też grać, bardzo Was proszę, abyście w pewnym sensie w wyobraźni zagrali ten przykład w waszych głowach, żebyście wyobrazili sobie wykonanie, żebyście się zastanowili, jakimi palcami zaczniecie, gdzie podłożycie palce, gdzie odbierzecie materiał od jednej lub drugiej ręki. I pamiętajcie o dwóch elementach, które także Was obowiązują, czyli o artykulacji i dynamice. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.